Siemano, w dzisiejszym filmie chciałbym wam rozdać mnóstwo broni do ratowania świata. Jedyne, co musicie zrobić, to zostawić łapkę w górę i subskrypcję na kanale, więc już wam mówię, co musicie zrobić. Zacznijmy od tego, że do rozdania będę miał gdzieś ze sto grabarzy, gdzieś pięćdziesiąt, no pięćdziesiąt grabarzy, pięćdziesiąt promieni śmierci, pięćdziesiąt ścieżkowników lub, uwaga, e, piechurów. No lub to, ale to, to wasz wybór. Gdzieś z pięćdziesiąt sztuk tego, gdzieś z czterysta sztuk tego. No i ogólnie gdzieś troszeczkę słońca trochę. E, w razie czego nie, nie jestem taki biedny w słońcu. Mam go więcej, czekajcie, już wam pokażę. Aha, X D, dobra. Wam chyba jednak nie pokażę. W każdym razie mam dużo tego słońca i jeśli e, będziecie, zostawicie dużo e, łapek w górę, dokładnie gdzieś bym chciał z dziesięć łapek w górę i wam rozdam e, tysiąc słońca, więc już wiecie, co musicie zrobić. I, I jeśli będzie pod tym filmem dziesięć łapek i dziesięć subów, czyli dobijemy dwieście subów, to nagrywam kolejny odcinek z, z ratowania świata. A y, zapraszam wam jeszcze serdecznie mojego Discorda, sobie zagramy razem w Fortnite'a Battle Royale. Więc to by było na tyle. Cześć i pa!